Witajcie, z tej strony Laska Gaming. A to jest kolejny sub special z okazji 120 subskrybentów. Osiągnęliśmy kolejną fajną liczbę. Dobrze się na to patrzy, naprawdę. 120 subskrybentów, to jest, jak już mówiłem na poprzednim sub specjalu, to jest dobry początek do czegoś większego, do zbudowania jakiejś tam siły. Tak więc, żeby to uczcić, zagramy sobie w grę, w którą nie chciałem nigdy grać, stwierdziłem, że nigdy nie zagram, ale zagram. Czyli w Unfair Mario. To też będzie taka kompilacja, bo pewnie będę grał w to długo i nie przejdę prawie nic, bo wy uwielbiacie, jak ja się wkurwiam na tych grach, a więc czemu nie zagrać na sub special, tak więc zapraszam do Unfair Mario. I to właśnie jest Unfair Mario, proszę państwa. Nie wiem, czy chcę w ogóle w to grać, ale no, spróbujmy. Pierwsza plansza. Mam nadzieję, że nie zginiemy za... <laughs> Już widziałem trochę na YouTubie tego i... No, watch out. Dobra. Pierwsza śmierć to nic. No to watch out. Bla bla bla. Bla bla bla. Fuck! Ale trzy śmierci dopiero. Hop. Hop, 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 hop. A co ja mam tu zrobić? Dobra. Hop. Hop. Dobra, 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 dobra. Przeszedłem troszkę. Jest, jest. Nie. Fuck, wiedziałem. To było dość, dość, dość oczywiste. Hop, hop. Oberszmaba. Jest checkpoint! O, ale dopiero 5 deadów, więc nie ma co sapać. Dobra. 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 Hop. Dobra. Dobra. To na ten pierwszy mam skoczyć, ten pierwszy pewnie też jest trollololo. Nie. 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 Nie.
Jak to normalny? Nie może być normalne. I co? O. A tam był koniec mapy. A tam był koniec mapy. Dobra. Hop. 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 No dobra, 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 dobra. Dobra, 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 mamy. Gdzieś były kolce. W tym miejscu akurat. Tam, gdzie musiałem skoczyć, tak? Ale 13 deadów to przecież mało jest, nie? Jak na razie. To jest dobry wynik, myślę. Dobra, gdzie te Chciałem się zapytać, gdzie te kolce, ale niestety gra mnie zabiła jeszcze przed tym. Nie, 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 nie. Trzeba skoczyć na sam koniec tam chyba. Tak mi się wydaje, no. Nie wiem. Może wy mi powiecie. Dobra. Op. Gdzie ja mam skoczyć? Gdzie ja mam skoczyć? Może ktoś mi wytłumaczy z łaski swojej. To przed tym mam skoczyć, czy... Kurwa. Przejdę. Przecież jedną mapę na tym sub specjalu. Jeżeli będziecie chcieli więcej, napiszcie w komentarzu. Ale błagam mnie. Bo to jest koszmar. Dobra, dobra, o, ale trzymamy się. Spróbujmy tu. Jest mapa, jest flaga, flaga. Puc, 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 puc. Oj. Przeszliśmy jedną. Jedną. Watch out. Na co? Haha, bo to się zapadnie. Nie zapada się. Lol, lol, lol. Ale... A? Widziała. Chcieli mnie oszukać. Dobra. Tylko 20 deadów. To się zdarza każdemu 20 deadów. 20 deadów. Okej. Teraz tą. Tu. To mnie zabije, jak pod tym przejdę. <gasps> Nie zabiło mnie. A to? O, o, fajnie, fajnie, fajnie. Co to jest? Wolę nie wiedzieć.
Ja pierdolę. O, a, szła. Dobra, no ale spokojnie, przecież mamy doświadczenie z Cat Mario i z Unfair Platformer, więc przecież nie powinniśmy tutaj się spodziewać jakichś tam zdenerwowań czy coś, no przecież to nie jest w naszym stylu. Przeszliśmy przecież obie te dwie gry fajne bardzo i nie sprawiało nam to problemu, a więc to chyba też przejdziemy, tak mi się wydaje. O, dobra. Dobra, tu pod. Można nad. A! Siebie pałę. Dobra. Ho! A. Tam był checkpoint. Dobra, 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 jesteśmy w tym momencie aktualnie gry. Aha, ha, you mad bro. You mad bro. Dobra. Fuck! Dobra, dobra. Ble, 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 ble. Nie. W jednym miejscu ciągle ginąć to takie śmieszne, ha, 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 kurwa. Dobra, dobra. A tu mamy już patent, no. Jak można być takim idiotą? Ja nie wiem. Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. O, tylko nie wpadnij. Dobra. Dobra, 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 dobra. Nine! Teraz może. Le, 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 le. Dobra. Jak to? Jakim cudem? Przesiadam się na inną klawiaturę, bo na pewno mi to pomoże. Teraz grałem na klawiaturze z laptopa. Teraz sobie do podłączonej. Może mój skill wzrośnie miliard procent i przejdę w końcu jakiśkolwiek fragment tej gry. Chciałbyś. Dobra. Zapomniałem o tym. Kurwa, waszta, maszta. Pełne skupienie na ryju. Widzicie? I teraz. So far so good. Dobra. Hop.
A jak spadnę tu? Żyję. A już myślałem, że byłem taki sprytny i sobie poradziłem z tym. To taka dupa. Czy na drugim schodku, powiadacie, jest kolec? A na pierwszym? Na ostatnim? Wiedziałem. Jeszcze chcieliś mnie oszukać. Dobra. Le. Właśnie się dziwiłem, dlaczego tak długo żyję. Dobra. Jakieś zdenerwowanie. To się nie denerwuję nigdy. Nigdy. Fuck. Zapomniałem o tym. Dobra. Trzeba... Serio, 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 to się musi całe zapadać, kurwa, wszystko. M. Nie wiem, co tak robi, pewnie upośledzona koza, ale... Nie gin. Powiedziałem, nie gin. Nie gin. Hopal sznala. Hopal sznala. Trzeba zrobić hopal sznala, no. O. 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 Which one? This one? Chuj wie. Może. A jedna, gra mi pomaga. Dobra, teraz, który następny się na bramkę numer 3. Za dobrze mi idzie. Nie, na pewno ten. A jednak chyba gra miała rację. Przepraszam, gro, że zwątpiłem w twoje podpowiedzi. Przepraszam, już to nigdy się nie powtórzy. Dobra. Hop. Ten? A jednak. Jest koniec mapy. A! Dobra. Gramy dalej. What the fuck? Pewnie tam się nawet nie da dostać, więc raczej spróbujemy tylko ten drugi. No nie, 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 nie. Dobra, idziemy tak, jak nam twórcy podpowiadają, czyli tu. Żyję. Nie na długo. Nie na długo, proszę państwa.
Co to miało być? Co to kurwa miało być? To czyli tu. Nie tu! Tu! O! Will fall down to. Pierdolisz. A jednak. Panie gro. Panie gro. Ja nie chciałem na to spaść nawet. Nie chciałem. Dobra. Żyję, żyję, żyję. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Dobra, to spadnie. Kurwa, serio, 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 serio. Dobra, tu. Tu. Kra, kra, kra. Przejdę tą mapę i kończę mój sub special. Bo ja się tu wykończę nerwowo po prostu. O. Na środek. Teraz tutaj. Kurwa, mać. Znowu na środeczek. Nie. Dobra, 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 spokój. Spokój powiedziałem. Checkpoint, checkpoint, checkpoint. Wiedziałem, że taktyka biegnie jak debil się nie sprawdzi, no ale musiałem spróbować. Takie jest życie. Czasem taktyka biegnie jak debil się sprawdza, a czasem spadasz w dół. Jak właśnie na tym zaprezentowanym przykładzie. Dobra, dobra, dobra. Hop. Fuck! Fuck! Jest. Co to było? Dobra. Dlaczego? Dlaczego? Fuck, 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 fuck. Czemu ja popełniam kolejne te same błędy? Kurczę. No, udało się nawet. To cieszy. Nie stanąłem nawet, no a może stanąłem, a może nie stanąłem, ale stanąłem, nie stanąłem, chuj by mnie to boli. Hop. Hop. Ale tu trzeba tak... O. A jakbym na to wskoczył?
Nie, nie wystarczą jedno kolce, zróbmy podwójne kolce.
Jest. No. Nie chciałem. Kurwa. Nie chciałem tak daleko. Ale gra mnie lepiej, oczywiście, że mnie lepiej, kurwa.
What the fuck? Kurwa, kopajnęłe. Ja tu przejdę i to będzie koniec naszego spotkania. <laughs> Może się skupię na granie i napierdolę. To boli, mamo. To boli! A, żyję, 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 żyję. Teraz co? Chyba. Jest checkpoint! Dobra. To cieszy. Małe pocieszenie w tym całym pieprzonym szaleństwie. Serio. A może tu? O. Gumbars. What the fuck? Nie, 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 nie. Wolę ich nie dotykać. Kurcze pieczone. Zabiję was, ha, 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 ha. No i mają kolce, oczywiście. Wszystko tu ma kurwa kolce. Kurwa. Chcę już przejść to i nie grać w to. Zrozumieliście? Nie. Ja żyję. Każdy... Hap. Hap. Hopalsz. Ja chcę tylko... Fuck. Ja chcę tylko żyć. Normalnym życiem, a nie... To co to za życie jest w ogóle? Co to jest, kurwa? Co to kurwa jest? Się bardzo dobrze czuję przecież.
To jest normalne wszystko.
Wszystko jest normalne. Ja chcę tylko przejść ten jeden fragment. Da mi ktoś przejść ten fragment, czy nie? Się na mnie postwić jak pasterze? To nie brzmi dobrze. Kurwa. Jak ja to zrobiłem wcześniej? Chyba gdzieś tu. No tak, po chuju tu.
Nie, odejdź, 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 won. Dobra. O, hop. Tam dalej troszkę. Picia micie dalej. Teraz. Nie, nie, nie. Jak ja to zrobiłem? Jak ja to zrobiłem? Jakim cudem ja to przeszedłem?
Wa, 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 wa.
Jestem dubstepem. Dobra. Won. Jak ja mam to przejść? Nie! Nie. Ale ja to przejdę. Patrzcie, jak ładnie hasam. Dlaczemuż?
Dlaczemuż? Dlaczemuż mi to robisz?
Ja już wiem, jak to przechodzić, ale... Koniec!
Okay, roll the drums.
Jak teraz? O, spróbujemy... Jest! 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 I to był Unfair Mario na 120 sub special. Jeżeli chcecie, żebym dalej w to grał, błagam mnie. Zostawcie komentarz pod tym filmem. Gdzieś tam. Tam. Ponieważ sam z siebie na pewno w to nie zagram drugi raz, bo ta gra jest wybitnie wkurwiająca. Ale powiem wam, że nawet nie jest aż tak źle jak przy Card Mario, który był gehenną. Unfair Platformer też, ale Unfair Platformer był akurat w porównaniu do tych dwóch produkcji to było nic, więc ja się oddelegowuję. Subskrybujcie mój kanał, szarujcie, lajkujcie, zostawicie pieniądze i rodziny, chociaż rodziny nie. No i na razie.